Czekam, czekam sobie.
Witam was, ja jestem Sopel! A to pierwszy odcinek z serii. No nie pierwszy, bo jeszcze nagrywałem na drugim kanale serii Sopel. A to V I P nie zbieraj, bo nic nie zbierzesz. Chodź.
Sopel, sopel, sopel.
Sopel. Yy, wyspa jest.
Mam.
Dwie osoby są na wyspie.
No to chodź, pijamy.
Widzisz wyspę tą z lewej?
Widzę, wa- właśnie wiem.
Jest. A w ogóle to ja się będę przebierał, ludziska, bo ja teraz brzydko wyglądam. Teraz sobie pójdę do fryzjera, pójdę nowe ubrania kupię. W sklepie w Biedronce oczywiście. Tam najlepsze. Fo, straciłem trzy serduszka. Kurde, myślałem, że W O T mi się włączył taki what?
A ja trzy i pół.
Czołgi ostatnio ludzie zacząłem. Bo od pierwszego odcineczka, kiedy mnie znalazł obecny tutaj zresztą,
Kuba.
to minęło już trochę, nauczyłem się już dużo. I już praktycznie mówię sopel, sopel. Tylko czasem mi się zdarza. O, serduszko z pierwszego.
Kopaj szybko. Tak mi T N T lotło.
O, zbrojka, jeszcze lepiej.
Ja je...
Tylko że diaksowe coś przestały mi latać, bo zawsze mi diaksowe latały.
Nie. O, kowadła.
I blok diaksów.
Mi kowadła poszły. I zginąłem.
Pierwsze bloki diaksowe. A tak.
Jest złoty armor, złoty armor.
I pamiętajcie, jeżeli ktoś chce nagrać z Sopelkiem, czyli mną i z Kukubą, jeszcze będzie prawdopodobnie Kostek, Lamcrafta, nie wiem, zabiłeś Lamcrafta?
Dobra, chodź, wybijamy ze spawnu. Nie, nie. Się spalił.
Spalił się Lamcraft? Fuck!
No.
Ty zombiaki mnie giną. Bo już się nauczyłem, co to jest zombie.
Gastuś mnie bije. O, widzę ciebie, widzę ciebie. Idę do ciebie.
Ja szukam...
Jest?
Masz kilof żelazny?
Nie mam.
Bo ja potrzebuję, bo na spawnie zostawiłem blok diaksów.
Ja.
O, zbroja.
No, ale oddaj, to jest moja. To ja tam Giant mnie zabił.
No, kolejny blok diaksów. Jak mi zaraz nie wyleci diak, ten kilof y, żaden taki lepszy od żelaznego lub żelazny, to ja się powieszę.
Dobra. Uważaj, zombie!
Unlucky! Uważaj na tego dużego! Znaczy tego, wiesz, koksa, kosia, kos, koksiarza.
Wiem, wiem, wiem. Ja go biję, ja go biję. Odflankuję go, może lutnie nam unlucky rzecz.
Chcesz buty?
Bo wiesz, że z nich lutają?
Tak?
No, ostatnio to odkryłem.
Fajnie. A Ty super mądry jesteś.
Kurde, nie lubię bić ich motyką, która ma jeden damage'a.
Coś? Silverfish mnie leje. A czy to już jest rybik cyklopy albo jeżyk, jak to chce.
Dawaj go. Będzie cienko, jak będzie mi coś...
Ty, mam pół serduszka.
Tak? Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czy prawie pół, bo mam trzy.
Uciekaj, ale masz jeszcze trzydzieści sekund, zanim się walka nie zacznie, to wiesz.
Zjem laki, laki jabłuszko, znaczy wiesz, te koksowe. Ja i tak olewam to, że już jest walka.
U. A komuś Giant wyleciał.
Ty, D J Dąbrowski jest. Z tego co przeczytałem oczywiście.
Ja kogoś Giant zabił.
No, a ja raz miałem tak, że gościa zabił Gian,
Miał czy ten Giant.
a ja dzięki temu zdobyłem...
O, ale mnie zabił.
Slime mnie leje.
Unlucky zombie mnie na hita zabił.
No slime mnie leje.
Ja cię... Gdzie ty jesteś?
Uciekam od gościa.
Gdzie ty jesteś?
Tylko że gościu nie ma szans mnie zabić, bo zjadłem koksa. Zaraz go zabiję.
Gdzie ty jesteś? O, jesteś, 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 jesteś.
Pomóż mi lać gościa.
Nie mogę, ja...
Ty, gościu ma knockbacka na ręce.
Ja nie żyję.
Co?
Widzisz to kowadło? Tam kiedyś zginąłem.
Ile jest graczy?
I go zabił.
Fuck, zdedłem. Dobra, komentujcie, subskrybujcie. Ja żyję.
Tak?
Tak. O, mam diaksa jednego.
Ja nie żyję.
Mam blok diaksów. Zjem koksa.
Uważaj, unlucky. Za tobą.
Co?
Unlucky rzeczy.
Slime.
No.
Żyd jeden. Blok diaksów powinien gdzieś tu leżeć.
Go już ktoś wykopał.
Poszukaj mi bloku diaksów gdzieś.
Yy, chodź, wiem gdzie jest.
No nie widzę cię, idioto. A, tam jest jeden. Pamiętam, bo tam jednego wy- mi wylotło.
Tak, dobrze. Tam idziesz dobrze.
Jest.
Jest, kopaj go.
To mamy dziesięć diaksów.
Dziewięć.
Nie, bo jeszcze mam jednego.
Uważaj, yy, uważaj gaz.
Wiesz, czemu te gasty mnie tak nie lubią?
No, czemu?
Bo je ignoruję.
Hehe.
Nie, ale ja na serio je ignoruję.
Ja cię spektuję.
No i slajma na hita.
Bardzo dobrze.
Rybki, nie chcę rybek.
Rubenia. Dawaj, tu się gościu rozsypał. Miał diaksowe rzeczy. Miał diaksową siekierę. I enchanting miał.
Nie chcę siekiery.
Miał enchanting.
Enchanting table?
No.
Ty, a jaką on miał zbroję? Miał jakąś zbroję?
Miał chyba całą ironową, ale tutaj w dole jeszcze leży.
Tak?
No.
Aha, no.
Tutaj jest zbroja.
No, złota.
Ale to jest moje. To są moje złote rzeczy. Bo to ja się tutaj rozsypałem.
Nie, to są słabe. Nie wiesz, czy gdzieś dalej kogoś nie ma?
Nie wiem. Chyba nie ma.
Najpewniej to ktoś się rozsypie i ja po prostu wygram, tak.
Mogę ci pospektować, gdzie ktoś jest.
No mów, czy ktoś mnie nie będzie zaraz kilał. Kurde! Gincie.
Nie, nikt cię na raczej, raczej nie będzie na razie kilał.
Ty, ale ja myślałem, że zginąłem, ale przecież... Nie?
Dobra.
Dobra, piczu.
Ej, masz jeden level? Masz jeden level?
Jest!
Co?
Mam łuk.
Diaksy? Bo tutaj leży enchanting table.
Mam enchanta w plecaczku. Zaraz pójdę kogoś za killam. Znaczy coś za killam, bo kogoś nie mam na razie ochoty. Bo nie mam żadnej zbroi. Znaczy zbroję mam, ale jakąś dupną. A ty jesteś nade mną?
Masz, ale... I tak, jestem obok ciebie. Unlucky. Bigo! To ci wylecą unlucky rzeczy.
Ale tam mi żelazny miecz. A wylotły ci z niego rzeczy?
Ja go nie zabiłem. To jest ten, co ja go chciałem zabić.
Nie, bo to mi wylotał.
O, dwa, dwa unlucky rzeczy.
Miecz! Jestem ustawiony.
Zobacz sobie. Co? Nie kłamałem. Nie kłamałem ci z unlucky rzeczami.
Coś mnie killa. Aha, good.
Zjedz coś.
Ciastko. Unlucky good, żem wymyślił. Jestem ustawiony, chłopie. Tylko jeszcze przydałaby reszt, się resztka zbroi. No jeszcze jeden zombiaczek, dawaj. O, jakie spodnie mi wylotły.
No.
Nareszcie takie przynajmniej pocieszenie. Tylko że ten mieczyk jest hardkorowo zniszczony.
Leży. Ym, tak, wszystko zrobiłem.
Dzień dobry!
Ale próbuję zabić tego szkieleta, widzisz? Ty masz sposób, żebym go zabił?
Znaczy, <laughs> mam ściągnąć go z łuku. I teraz bij go.
I...
Y, jego łuk ci wyleciał. Ja, fajny ma łuk?
Nieskończoność, jeden płomień, uderzenie, innymi słowy zabije wszystko na hita. A, ja mam...
Bloka masz.
Nie o to chodzi.
Diamentowego.
Mam dziesięć diaksów.
Tak? Fajnie. Mm, no dobra, dawaj, dawaj.
Widziałeś, co zrobiłem? Mam dziewiętnaście diaksów. Ej, crafting mi nie działa. Zlagowałem się chyba. Nie.
Stój. Ja go zobaczę, jak on jest. Zobaczę go, jak jest uzbrojony. To ci powiem.
Kto?
Mam spectator.
Ja sobie robię całą diaks zbroję.
No.
Czapka.
Najwyraźniej nie ma go na spawnie.
Kurde, nie zrobiłem.
Nie, nie widać.
Jak jest uzbrojony?
Nie widać go, nie ma go na spawnie.
Oczywiście, że nie ma go na spawnie. Chyba nie jest aż tak ciemnym debilem, żeby pójść na spawn. Coś mnie bije. Znów głód, bez jaj.
Dobra. Dawaj, dawaj.
Czekaj, bo muszę zrobić budki. A co, idzie na mnie?
Nie. Ale się fajnie uzbroiłeś, powiem tak. Jeszcze z Unlucky Swordem, no to
Tak się nazywa? Nie.
powiem, że masz duże szanse. Masz całą diaksową.
Zrobię sobie jeszcze dla bezpieczeństwa jeden diaks miecz.
Widzenia.
Pozdro. Czekaj, mam enchanta.
Widzę gościa.
Co?
Ma całe diaksowe E Q i diaksowy miecz, ale nie ma Unlucky.
Dobra, mam dwa zenczancone miecze.
Jest przy spawnie.
Je, gdzie jest?
Przy spawnie.
Ja sobie coś muszę zjeść porządnego i na niego polecę.
Ja poszedł gdzieś indziej.
A kto to jest? Tam u ciebie.
Y, Rafał zero jeden dwa zero.
U ciebie!
Co?
U ciebie!
Nie, to rodzice.
To powiedz, że Mateusz mówi dzień dobry.
<laughs> Dobra, zaraz powiem.
Ja zawsze tak ro- robię.
No ten, ten Rafał...
No wracam na spawn, odwal się ode mnie Lucky Block.
Nie, nie wracaj.
Lecę go zdejmę z łuku, bo ja mam Unlucky Bow.
Ale wiesz, że on wziął właśnie teraz yy, zjadł koksa. Jest w bazie.
Gdzie jest?
Wyszedł z niej. Ja go obserwuję.
Gdzie jest? Koło mnie?
Nie.
A na, koło spawnu jest?
Gdzie on jest? Leć na spawn, ja, ja koło niego biegam i powiedz, czy on koło mnie gdzieś jest. Co?
Dobra, on idzie, on idzie.
Gdzie?
Idzie na spawn, ale wiesz to lepiej zjedz koksa jak masz.
O cholera. Nie mam. Błagam o koksa.
To...
Kurde, zwykłego.
Nie wiem.
Gdzie jest? Z której strony na, przychodzi?
Idzie na spawn. Y, uważaj, uważaj, idzie.
A gdzie?
Y, z drugiej twojej strony, z drugiej.
Z przodu czy z tyłu teraz?
Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Nie, nie z tej strony, obróć się, obróć się.
Tam?
Obróć się. Jeszcze bardziej się obróć. Idzie na ciebie już.
Nadal jest na koksie?
Chyba.
Fuck you. Wylał lawę, ale idiota.
Wieszaj go. Czemu tego w ogóle nie mogłeś hitnąć?
Ja go lałem ciągle.
Nie.
Dobra, koniec. Komentujcie, subskrybujcie, łapka... O, cześć, łapka w